Elo, wina, to ja Dima i my nagrywamy kolejny odcinek z Minecraftu, ale będziemy grali w Build Battle, więc solo Build Battle zaczynamy. Jest tu parę osób, przyspieszę wam, żebyście nie musieli czekać, więc no. Nie. Mikrofon. Mikrofon. I widzowie, ja jestem chory. Nagrywam nawet wtedy, gdy jestem chory. Naprawdę. Siedzę tu i nagrywam. Dobra. No to drzewo. Musimy to jakoś ładnie zrobić. Te drzewo. Aha, kamień, więc było. To w ogóle jaka jest wersja, że tu nic nie działa praktycznie. Dobra, lecimy, lecimy. Dobra, na razie nawet idzie dobrze, nie jest tak źle jak myślałem, bo budować, widzowie, to w ogóle nie umiem, nie? No, tu próbuję coś takiego wymyślić kreatywnego, nie? Tam. To cztery minuty do końca. <laughs> Widzowie, będziemy takich cztery, cztery rundki grać, bo kurde muszę, no, jak ja jestem chory, nie, jeszcze. I muszę się leczyć. Dobra. Dobra, do góry, do góry, do góry. Może nie będzie takie duże te drzewo, ale z, zawsze coś. Co nie? Zawsze coś. Dobra, jeszcze mniejsze takie, żeby miało to.
Dobra, trzy minuty do końca. Dobra, jak najwyżej teraz. Jak najwyżej i troszeczkę tych liści postawiać jeszcze. Jak damy radę oczywiście. Nie wygląda to ani za dobrze, ani źle. Dobra, takie coś będzie ok. Liście. No to dębowe liście. Dobra. Kurczę, widzowie, dwie minuty do końca. Da radę. Zdążymy tej liście jakieś zrobić. Czy nie? Dwie minuty do końca. Śpieszymy się, spie... Trzeba się śpieszyć, śpieszyć, śpieszyć. Kurczę, dawaj, dawaj. Może coś tu z tego będzie. Dobra, trzeba tu przynajmniej jakieś malutkie te drzewko zbudować. Może będziemy na jakimś tam trzecim, drugim miejscu. Bo ja budować to praktycznie nie umiem. O Jezu, jak to źle wygląda. Bardziej jeszcze tu. Widzowie. Fuh. Dobra. Nie wiedziałem, że to będzie aż tak źle. Mówiąc szczerze. Minuta! Widzowie, minuta. Robimy to, co jest w moich umiejętnościach.
Widzu, zostaw suba i lajka, nie zapominaj. Hihihi.
Ale zawsze co... O kurcze pieczone. Dobra. Naprawdę nie umiem budować. To dołu wygląda jak... Nie wiem co. Jak prawdziwe... Och. Dobra, malutkie drzew. Malutkie drzewko, Jezu. Jezus. Ojejku.
Dobra. Trzy, dwa, jeden. Dobra. No.
Widzowie, tak w ogóle zastanawiam się, po co ja to robię, ale w sumie po prostu sobie zobaczyć, jakie bloki i moje umiejętności budowania. Jak widzicie, budowanie mi nie wychodzi. Przynajmniej umiem się bić w Minecrafcie. Hehehe.
Ojejku, co to jest? Dobra, nawet, nawet. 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 To tak samo nawet, nawet. Nie będę kłamał. O! Ulala! Tu jeszcze zro- zrobił wokół do kozak, kozak. To okropne. Y, Okropne koń. Jezu, co to jest? Mój grzybek. Mój grzybek, Jezu. Ej, ktoś daje koks, nie? <laughs> Ja bym dał odwrócony. Dobra, widzowie. O! Kozak! No, oto właśnie ja chciałem coś takiego zbudować, ale już, kurde, widzicie, nie umiem tak. I kto wy... To coś wygrało? To coś wygrało? Ja nie dowierzam. No dobra, widzowie, jeszcze raz wchodzimy. Nie, właśnie, Jezu. Dobra, mucha, sowa, tron, monitor, parkour. Monitor, monitor. Jak, monitor będzie najłatwiejszy. Mucha? Tron. Sowa. Monitor, parkour. Kurde, no monitor będzie najłatwiejszy, nie? O właśnie, monitor.
Przodu to wygląda jak nie wiem co, tak szczerze mówiąc. Takie coś może. Tu jeszcze taka kamer-, kamerka. No dobra. No dobra, moje nie za bardzo. Nie skrzy... O Jezu, widzę już ktoś dał okropne, brzydkie, nie? Jezu, ja mam takie złe oceny, nie? Ty, ktoś dał ko... O. Jest... A wiecie co, żeby nie zdąży... Kurde! Kurde, Windows! Tu jeszcze klawiatura. No, a no tak, bo ja... O kurde. Nawet, nawet. Nawet. Ty, co jest? No i... I ta budowla wygrała. No, przynajmniej tu nie ma odwróconych młotków, ale... No. Dobra. Trzecia runda. Czyli... Miał... O, dobra. Skorpion, wiewiórka, kominek, Angry Birds, kiwi. No, kominek będzie najłatwiejszy, tak szczerze. Angry Birds, ja nawet nie umiem tego rysować, kominek. Nie, tylko nie Angry Birds. Nie, nie, nie. I co? Kurde, Angry Birds, ja nie umiem, dobra, zbuduję tego żółtego. Dobra, szybko, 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 buźka. Dobra. Szybko, tak, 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 tak. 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 Tak, tak.
Nie zdążyłem. O Jezus. Ojejku. To? No. Jezu, koks daje. Ja nie umiem budować. Ja. Naprawdę, widzowie, jestem głupi. Nie umiem w ogóle budować, no. Nie na temat. Co to? A, no tak. Dobre, dobre, dobre. Dobre. Brzydkie. O, za mo, ja pierdzielę, nie. Ludzie teraz to widzą. <laughs> O Jezu, ja widzę już czerwone. Dobre, dobre. Ja tam widziałem na moje jakieś czerwone. A kto wygrał? A nie, jeszcze nie. Okropne. Okropne. I kto wygrał? No właśnie. Ja kurde nie pamiętam, jak się w ogóle Angry Birdsy wyglądają. Kurde, taką kuleczkę. Dobra, widzowie. To jest koniec tego odcinku. Zostawcie subika, lajka. Ja wam nie przedłużam. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.